Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy chleb pełnoziarnisty na zakwasie. Potrzebne będzie 3 łyżki zakwasu. Zakwas robimy 3 dni prędzej. Dodajemy mąkę. Zostawiamy w ciepłym miejscu. Jeżeli zakwas nie chce się zrobić, to dodajemy skórkę chleba. Ja mam zakwas z poprzedniego dnia. Mamy 3 łyżki zakwasu. Mam 1,5 szklanki mąki, pół szklanki mąki żytniej, szklankę płatków owsianych, łyżeczkę soli, pół szklanki słonecznika, 2 łyżki pestek dyni, 2 łyżki siemienia lnianego, zakwas. Przekładamy wszystko do miski. Dolewamy wodę. Mam tu 1,5 szklanki wody. Dolewamy wodę i całość wyrabiamy. Chleb będzie rósł w zależności od smaku od 8 do 10 godzin. W moim przypadku chleb rośnie 8 godzin. Ja nie lubię takiego mocno kwaśnego chleba. Chleb, wszystkie składniki połączymy, dokładnie wymieszamy i będziemy masę przekładać do formy, w której będzie leżakować 8 godzin. Tak jest masa na chleb prawidłowo wymieszana. Przełożymy. Mam tu formę keksową wysmarowaną masłem. Przełożymy masę chlebową do formy. Dokładnie. Rozrównamy. A 3 łyżki zakwasu zostawiamy na następny raz.
Przełożymy zakwas do słoiczka i do lodówki. Mamy tutaj chleb na zakwasie, chleb pełnoziarnisty, wartościowy. Będzie rósł 8 godzin. A to mamy zakwas na następny raz do pieczenia chlebka. Chleb już mamy wyrośnięty, przekładamy do piekarnika. Będziemy piekli w 180 stopniach około 90 minut. Po tym czasie chlebek mamy upieczony. Wyjmujemy z piekarnika. Chlebek jest ładny. Ma skóreczkę chrupiącą, pięknie wypieczoną. Chlebek wyjmujemy i studzimy. Mamy gorący chleb pełnoziarnisty na zakwasie. Bardzo smaczny chlebek. Polecam.